Cukiniowy makaron kaszaron ze świeżymi pomidorkami to iście letnie danie. Zaczynam od rozgrzania oliwy z oliwek na dużej, porządnej patelni z nieprzywierającą powłoką i smażę na niej połówkę posiekanej cebuli oraz kilka posiekanych ząbków czosnku, wszystko porządnie przyprawiając solą. Kroję dwa pomidory na kawałki i zgadnijcie, co się z nimi dzieje. Tak jest, lecą na patelnię. W tym czasie zrywam jeszcze garść słodkich pomidorów koktajlowych i dorzucam na patelnię w całości. Smażę przez chwilę i zrywam kilka gałązek bazylii, którą się nacieram, bo kocham ten zapach. Podobno też pomaga na komary. Nie wiem, sprawdźcie to. Oczywiście bazylia w pomidorach. Wszystko mieszam i odstawiam. Do bajerancko wyglądającego garnka wlewam szklaneczkę wody i zagotowuję ją. W tym czasie obieraczką do warzyw z przerośniętej cukinii robię wielką garść cukiniowego tagliatelle, które gotuję przez dwie trzy minuty, żeby cukinia zmiękła. Następnie wszystko łączę na patelni z pomidorami i smażę kolejne dwie trzy minuty, żeby smaki się przegryzły. Zrywam jeszcze odrobinę fioletowej bazylii i pojawiają się kwiaty od fanek, też je wykorzystam. Już wystarczy teraz serwis. Skrapiam odrobiną oliwy, jeszcze troszkę fioletowej bazylii, no i porwany kwiatek od fanki. I wierzcie mi, tak smakuje lato.